Za pierwszym razem to było na stylu, że ZOMO się wycofało. Sto tysięcy ludzi szło pod dom Wałęsy. Nie ośmielili się uderzyć, ale za drugim razem szkoda gadać. Zmasakrowali nas jak chcieli.
Pani nie wierzy konfidentom, bohaterowi coś ręce fruwają.
Jak śmiesz właśnie.
A co śmiem, to śmiem. A co wiem, to wiem. Kiedy to było?
No co wtedy było? Co wtedy było?
No kiedy szliście stutysięcznym tłumem pod dom Wałęsy? Kiedy ZOMO was zmasakrowało?
A, generał czołgiem. Teraz nie tylko na moich salonach, ale w ogóle w całej Polsce rzeczy niezwykłe się dzieją. A nie tylko w Polsce, w ogóle w całej Europie, od Norwegii po Czarnogórę. O tym, jak niezwykłe to rzeczy, ludy i narody dowiedzą się później. Pan teraz. Powinien pan podołać. Polski pisarz musi dawać patriotyczne świadectwo.
A ja nie wiem, czy...
Wyrok nie śpi.
Wiecie, słuch dawno chodzi między zaściankami, że się na wielkie rzeczy zanosi na świecie. Więc wojna car z cesarzem, królowie z królami pójdą zoby jak zwykle między monarchami.
No i pan jest naprawdę księciem świata. Uciekłem! Uciekłem, bo... Bo porwali mnie! Porwali mnie! Dusili! Dusili tak! I zastrzyk mi zrobili! Musiałem uciekać, uciekłem! Resztkami sił!